Dzień dobry. Zamówiłem u pana Chińczyka takie zawiesie do scyzoryków i pokażę Wam, ponieważ zamówiłem dwa rodzaje. Tutaj zamówiłem dla siebie. Dla siebie zamówiłem stalowe, mocne stalowe, naprawdę bardzo mocne te zawiesie są. Montujemy na kółeczko do scyzoryka, do kluczy i nosimy sobie w kieszeni spodni, zaczepione o kieszenie w spodni, tak jakby scyzoryk miał klips. To są bardzo porządne zawiesie. No i nawet u pana Chińczyka są trochę droższe niż takie z X-em. A pokażę Wam teraz, jakie zamówiłem dla znajomego z X-em. Te schowamy. Miałem kilka kupionych tych z X-em. Pozbyłem się ich szybko, ponieważ to jest ciastolina. Powinny przyjść tutaj. Te, które Wam pokazywałem przed chwilą, są stalowe i to jest prawdziwa stal nierdzewna. Woreczek w woreczku. Ekologia. To te tutaj, nie wiem z jakiego są materiału, to nie jest aluminium, to na sto procent nie jest stal. Jest to jakiś metal, ale jaki to naprawdę nie wiem. Taka typowa, powiem Wam szczerze, ciastolina. Bo powinno być dziesięć sztuk. Kto to pakował? Policzymy sobie. dwa, trzy, pięć, siedem, dziewięć, dziesięć. I zobaczcie, pokażę Wam na zbliżeniu, jak to wygląda. To są te z tak zwanej ciastoliny, jak ja to nazywam. Są bardzo ładne. Chromowane. Ale zobaczcie, one są takie miękkie. Mi to się nie zdarzyło, ale czytałem, że niektórzy ludzie, próbując zgiąć, rozgiąć, po prostu łamią tutaj, one pękają. A znowu te, które, te dwie sztuki kosztują mm, tyle co sześć takich z X-em. Zobaczcie, może są brzydsze, ale to widać, że to jest stal, porządna stal, którą bardzo ciężko rozgiąć. Ja rozginałem kombinerkami jakiś czas temu. Widzicie? Palcami ciężka sprawa. Także jeżeli macie okazję, kupujcie te. Jeżeli nie macie pieniędzy, kupujcie te. Ok, to taki szybki unboxing zawiesi do scyzoryków. Hej!